Kwiecień 2024 dla znaku węża, chiński horoskop na właśnie ten miesiąc. Moi kochani, opisy, jaka data pasuje do tego znaku, będą w opisie do tego filmiku. Dla Was przesłanie smocze, moi kochani, to jest smok Ojciec Czas. I ten smok mówi: odpocznij od myśli, pora zacząć medytować. Zapamiętaj to, że jest to teraz czas do życia tu i teraz. Nie skupiaj się na tym, co było, ani na planach na przyszłość. Żyj i ciesz się każdą chwilą tu i teraz. Zmartwienie się prowadzi donikąd. Zaufaj sile wyższej. Moi kochani, zapraszam w sobotę 23 marca 2024 na kwietniowe czytanie obszernych chińskich horoskopów na kwiecień dla każdego znaku zodiaku na kanał YouTube Wiedmijła Renata X. Godzina 20:30.